Zawirowania w związku z Credit Suisse zaniepokoiły sektor finansowy nie tylko w Niemczech, ale również w innych europejskich krajach. I tutaj pojawiły się przede wszystkim pytania, czy kolejne banki nie popadną przypadkiem w tarapaty. Niemiecki rząd dzisiaj bardzo ostrożnie wypowiadał się o tym, co wydarzyło się w weekend, uspokajając jednocześnie, że instytucje finansowe w Niemczech nie są zagrożone.
Ähm, das, das deutsche Bankensystem ist insgesamt stabil.
Niemiecki system bankowy jest stabilny, nie mamy żadnych wskazówek czy sygnałów, że mogłoby dojść do jakichkolwiek problemów.
Ähm, es liegen keine Erkenntnisse zu einem systemischen Problem im deutschen Finanzwesen vor.
Wręcz przeciwnie, widzimy, że nasze banki są w bardzo dobrej kondycji.
Ähm, und wir sehen im Gegenteil eine hohe Resilienz in Deutschland.
Ale już nieco innego zdania są ekonomiści, którzy mówią wprost, że w ostatnich latach instytucje nadzorujące duże banki wykazywały się po części niekompetencją czy też brakiem skuteczności i również w Europie trudno mówić dzisiaj o transparentności.
Ich glaube, wir sollten nicht sagen, das kann nicht passieren.
Nie możemy stwierdzić, że w Europie nie pojawią się problemy podobne do tych w Stanach Zjednoczonych.
Wir wissen es einfach nicht, weil die Transparenz nicht in dem Sinne da ist, dass wir wissen, was die Banken, was jede einzelne Bank an ähm, Sicherheiten hält, an Liquidität hält.
Po prostu nie wiemy, czy sytuacja w europejskich bankach jest w pełni przejrzysta i czy wszystkie instytucje finansowe są odpowiednio zabezpieczone.
Klar, äh, die äh, Bankenaufsicht in Europa und auch die E Z B äh, signalisieren sehr stark, nein, nein, die Banken haben genug Puffer, um eben auch hier Verluste äh, ähm, kompensieren zu können.
Oczywiście rady nadzorcze oraz Europejski Bank Centralny zapewniają, że banki w Europie posiadają wystarczającą ilość rezerw i są gotowe na ewentualne problemy. Jednakże moim zdaniem należy zachować ostrożność i nie lekceważyć możliwości wystąpienia niespodziewanych problemów związanych z europejskimi bankami.
Äh, trotzdem, glaube ich, müssen wir hier sehr vorsichtig sein. Ich kann mir gut vorstellen, dass auch die E Z B und die Bankenaufsicht in den kommenden Wochen hier nochmals ein starkes Signal geben muss.
Takie nieprzyjemne zaskoczenia są całkiem realne.
Also
Ale nawet jeżeli sytuacja jest stabilna, to widać, że to, co dzieje się wokół banków, ma dosyć spory wpływ na sytuację na giełdach, na ceny akcji, które w ostatnich dniach spadały i tak było w przypadku największych niemieckich banków. Do tego są one jeszcze wciąż pod ogromną presją, a powodem są rosnące stopy procentowe. I przypomnę, że to nawet w ubiegłym tygodniu Europejski Bank Centralny podniósł stopy i to mocno, bo o pięćdziesiąt punktów bazowych do trzech i pół procent.